Dzień dobry wszystkim w piękny czerwcowy poranek. W nocy troszeczkę popadało, ale ostatnie chmury na niebie i ma być już przepiękna dzisiaj pogoda, która będzie gdzieś tam oscylować wokół dwudziestu stopni. Dlatego, korzystając z okazji wolnego dnia, jadę w kierunku Milicza i mam do zobaczenia dwie ciekawe miejscówki. Jedną z nich, pierwszą, do której się udaję, jest pałac Dwór Myśliwski w mo- mojej Woli. Jest to ewenement w skali Europy ze względu na rodzaj elewacji. Elewacja tego, tego dworu myśliwskiego jest pokryta <clears throat> korą dębową z dębu korkowego. Także to jest taki mój pierwszy punkt do odwiedzenia. Kolejnym punktem, oczywiście oprócz wspaniałej drogi między stawami milickimi, jest, są ruiny pałacu w miejscowości Goszcz. No i oczywiście jak będzie możliwość i chwila, to chciałbym spróbować karpia ze stawów milickich. Temperatura dwadzieścia jeden stopni, lekki wiaterek, warunki, warunki bomba, jeżeli chodzi o jazdę motocyklem. Udaję się w kierunku Leszna. Kawałek drogi przejadę S trójką i już jadę w kierunku Milicza. Stawy Milickie po prawej i po lewej stronie. Droga czterysta trzydzieści dziewięć taką groblą przebiega.
Dotarłem do pierwszego punktu pałacu w Mojej Woli. Obiekt robi niesamowite wrażenie. Jak na swój wiek świetnie zachowany, dobrze zabezpieczony. Jakaś wieża nawet. Podmurówka z bloków kamiennych. I to, co go właśnie charakteryzuje, to elewacja z kory dębowej. Są już jakieś ubytki, ale nie ma się co dziwić. W końcu obiekt ma już swoje lata. Niesamowite wrażenie. Szczerze mówiąc, myślałem, że ten obiekt jest w troszkę w gorszym stanie, ale robi piorunujące wrażenie. Tyle czasu, różne warunki atmosferyczne i ta kora dębowa ciągle się trzyma. Częściowo obrośnięty bluszczem, ale gdzieniegdzie widać, że ten bluszcz jest podcinany, żeby nie dewastował tego, co najpiękniejsze, czyli tej elewacji. A tutaj mamy jeszcze nawet podsufitkę z tej kory. Płytki. Piękna mozaika. Polecam wszystkim tutaj przyjechać, bo i trasa jest bardzo ciekawa i obiekt naprawdę warty zobaczenia.
Pałac w Mojej Woli został wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku dla księcia brunszwicko-oleśnickiego Wilhelma Augusta według projektu polskiego architekta inżyniera Karłowskiego.
Nazwa pałacu oraz osady pochodzi od słów księcia, który zadecydował o jego lokalizacji, mówiąc: „Taka jest moja wola”. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym majątek zakupił baron Daniel von Diergardt, który rozbudował pałac, dodając między innymi ceglaną wieżę oraz skrzydło z jadalnią i biblioteką. Pałac służył jako rezydencja myśliwska, a jego unikalna elewacja miała podkreślić ten charakter. Pałac w Mojej Woli jest wyjątkowy ze względu na swoją elewację wykonaną z kory dębu korkowego sprowadzonej specjalnie z Portugalii. Jest to jeden z dwóch tego typu budynków w Europie. Po wojnie pałac stał się własnością Lasów Państwowych. Następnie do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku mieściło się tutaj Technikum Leśne imienia Bolesława Bieruta. W dwa tysiące pierwszym roku obiekt został przekazany gminie Sośnie, a następnie sprzedany osobie prywatnej.
Z pałacu w Mojej Woli kieruję się drogą czterysta czterdzieści osiem do miejscowości Goszcz. Bardzo ładna trasa z dobrą nawierzchnią, częściowo biegnąca lasem, przecinająca, tak jak teraz widać, miejscowości również.
I dotarłem do ruin pałacu w Goszczu, częściowo już odrestaurowany. Można tutaj zwiedzać teren pałacu na własną rękę lub z tego, co się orientowałem, jest również opcja zwiedzania z przewodnikiem o określonych godzinach. Pierwszy pałac w Goszczu wybudowano w latach trzydziestych osiemnastego wieku. Jednak rezydencja rodu Reichenbach-Goschütz kilka lat później spłonęła i w roku tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym rozpoczęła się budowa nowego pałacu. Bardzo dobrze te mury zachowane, częściowo wzmocnione. Odrestaurowane w dwa tysiące trzynastym roku budynki dawnego maneżu, czyli ujeżdżalni i stajni, obecnie mieszczą salę teatralną i wielofunkcyjną salę wystawienniczą. W skład zespołu architektonicznego wchodzi również założony przy rezydencji w dziewiętnastym wieku park krajobrazowy o powierzchni dwudziestu jeden hektarów. W przypałacowym budynku działa kawiarenka, czynna codziennie oprócz poniedziałku, gdzie można napić się kawy i zjeść domowe ciasto.
Dostałem właśnie zamówioną rybkę sandacza, filet sandacza. Bardzo smaczny. Pogoda też, tak jak miało być, wyklarowała się pięknie. Chociaż jest lekki wiatr, ale jest dwadzieścia cztery stopnie. Takie krótkie podsumowanie wyjazdu. Fajna trasa. W sumie to zrobię troszkę chyba ponad trzysta kilometrów. Dwa, dwie ciekawe miejscówki, które warto zobaczyć. Plus do tego super drogi. No i na koniec pyszna rybka. Zachęcam wszystkich do takiej aktywności. Tym bardziej, że ta trasa zajęła mi raptem kilka godzin. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmu i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam.